Y, Widzowie, witam was w kolejnym filmiku, jak wiecie. Nagrałem filmik z Mambą i robimy tak, że jak wbijemy pięćdziesiąt lajków, za pięćdziesiąt lajków robimy bazę na trzy metry. Za sto robimy, widzowie, bazę, znaczy to miasto, na dziesięć metrów, a za pięćset robimy na dwadzieścia trzy. Na dwadzieścia metrów, widzowie, to jest takie mocne. Ja- I już na pewno będzie baza, bo mamy dziewięćdziesiąt pięć lajków, zobacz, czy tam sześć? sześć. Patrzcie, to jest to na trzy metry, o Boże, ja to będę musiał, widzowie, sprzątać, to na pewno. Zobaczcie, to trzeba wywalać, to nie ma tak dużo krzaków, ale są też tutaj pokrzywa. No i zobaczcie, tu jest ta reszta. Zobaczcie, widzę, to wygląda okropnie, okropnie. A to jest najprawdopodobniej, że tu też będę robił. Zobaczcie, to są doły, chwasty, kamienie. Jeszcze raz kamienie, chwasty, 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 kamienie, kamienie. Tam też prosto, tam tu nie ma, tylko ziemia. To tam będzie garaż, garaż. O Boże, widzowie, zobaczcie, to są kwas, chwasty. Jeśli wbijecie ty, pięćset lajków, to będzie, patrzcie, jak wbijecie pięćset lajków, to będzie od tam do, do tego pokoju, tu, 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 tu i tam do samego końca. Tu jest jakiś plakat, tu jest wiaderko, to są chwasty, chwasty, jakieś coś, coś. Dobrze, że widzowie ukopię skreta, że tu nie będziemy robić. Dobra, ale teraz zaśmierdziało. Z wysypiska chyba. Dobra, nara, widzowie, wbijajcie. Wi widzowie, pięćset lajków, pięćset lajków, ja chcę mieć takie duże miasto. Widzowie, błagam, pięćset lajków, pięćset lajków. Widzowie, pięćset lajków, pięćset lajków. Ale kaut! Widzowie, pięćset lajków, pięćset lajków, błagam was, widzowie, pięćset lajków, nara.